Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały
Ty też jak ja możesz królem być, tylko uwierz w to, nigdy się nie poddawaj, walcz, nie żałuj krwi. Tak jak ja, tak jak ja, nigdy się nie poddawaj. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, tak. Jestem królem, jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, tak. Jestem królem, jestem królem świata i okolic, nieśmiertelny, każdy się mnie boi. W złocistej zbroi, przed wejściem na ring, zaraz polecą gromy, tobie urwie się film. Wjeżdżam na Olimp, tak jak na dzielnie wam.
U mego boku stoi królewska świta brat. Król się nie boi, prosto w oczy zagląda bestii, twardo na nogach stoi, to nie ulega kwestii. Nie bój się, dzieciaku, żyć, strach na wróble grozi ci. Weź łyk powietrza w swoje płuca i zmuchnij ich. Nie bój się, dzieciaku, żyć, strach na wróble grozi ci. Weź łyk powietrza w swoje płuca i zmuchnij ich. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, tak. Jestem królem. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, tak. Jestem królem. Głową przebijam mury, biegnąc tam, nad nami czarne chmury. Szybko rozwieje wiatr, głowa do góry. Ba, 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 właśnie tak, z drogi szczury.
Zaczynamy pierwszą rundę drugiej walki na gali Fame M M A siedem. Nie ma piąteczki na dzień dobry. Tu mogą być... O, ale lewy!
Oj, trafia lewy prosty!
Lupa nie oszukiwał z tymi ciosami, że naprawdę mocno trenował kickboxing przed walką z Kasjem.
Potężnie zachwiało go na nogach, ale wraca do świata żywych i macha dalej tym lewym.
Bardzo mocno wystraszył się teraz. Mielonidas dostał też lewego. Przestraszył się tego kopnięcia. Oj, Mielonidas zdaje sobie sprawę, że stójkowo będzie ciężko.
Ciężko.
Ale trafia Lupa!
I trafia znowu!
Co za odepchnięcie! Chciał uderzyć kolanem, wleciał w niego. Lupa zawsze opowiadał, że jest takim ulicznikiem, że miał mnóstwo walk na ulicy. A teraz pokazuje, że chyba nie były to tylko puste przechwałki. Czy ja mam wrażenie, czy Mielonidas jest lekko spanikowany, nie wie, co teraz zrobić.
Chyba nie chce poczuć tego, co przy pojedynku na liście. Tak zaczął skakać, widać lekką panikę. Ale ta garda jest... O, ale trafia prawy!
Ale knockout! Knockout!
O!
Co za uderzenie Lupy! Co za potworny prawy! Rewelacyjny knockout Lupy! Wow!
O, brawo, brawo, wskakuje na klatkę. No i marmurowa szczęka pęka przez mocne uderzenie prawej ręki Lupy.
Niesamowicie! Aż szkoda się zrobiło, kiedy było widać, że Mielonidas upada bezradnie na, na matę oktagonu i kiedy został totalnie wyłączony po tym dobijającym prawym.
Dokładnie już było widać, że bezwładnie upada, co mogło znaczyć tylko ciężki knockout i paraliż.
Niesamowicie, brutalnie tutaj to wyglądało. Potworny prawy i potem ciężka dobitka, która zgasiło światło Mielonce.
Panowie, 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 do werdyktu.
Czas na werdykt.
Jeśli tylko Marcin będzie w stanie.
Dumny z siebie, pięknie zakończył ten pojedynek.
Do werdyktu, na środek zapraszam.
Lupa. Lekarze jeszcze badają Mielonidasa. No, wkurzony na siebie, wkurzony, niezadowolony z tej walki. No nie pykło tym razem. Tak, tutaj widzimy w powtórce, już na rozpoczęciu trafia tym stopującym lewym prostym, idealnie w brodę.
Czy Marcin będzie w stanie zostać z nami do werdyktu?
Mocno też poczuł ten lewy prosty.
Będzie w stanie... Isamu? Isamu będzie w stanie z nami zostać do werdyktu? Marcin? Okej, okay, zapraszamy.
I bam! W powtórce znowu szczena. I prawy sierpowy poszedł pięknie, idealnie w punkt na szczenę. No i Mielonidas pada jak kawka.
Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie Łukasz Lu...
W zwycięstwie rewelacyjnym nokaucie. Co poczułeś, widząc, jak przeciwnik upada, jak go dobiłeś?
E, taki mieliśmy plan. Plan został wykonany w stu dziesięciu procentach. Zajebiście, no co ci mam powiedzieć. No.
Twoje wyćwiczenie przed walką z Don Kasjo w stójce zdało egzamin. Czy tak to miało właśnie wyglądać, gdybyś miał walczyć z Kasjuszem?
Nie, co do Kasjusza był trochę inny plan, ale no i tak wyszło zajebiście, no. E, Z Mieloną przypuszczałem, no to, to jest gość, który wjeżdża w nogi. Przypuszczałem, byliśmy z, przygotowani na to z trenerem, że będzie wjeżdżał w nogi. No ale jednak stójka wyszła. Ja jestem stójkowicz, mi, tak jak ci Kanu mówiłem, jestem przygotowany. Nie wierzyłeś sam we mnie, a jednak...
Typowanie to typowanie. Jednak mówiłem ci, że może być ciężko uzyskać ci jeszcze raz pojedynek z Kasjuszem przez tą zmianę, gdybyś przegrał, ale ty chyba udowodniłeś w stu procentach, że zasługujesz na to start.
Ja byłem przygotowany na Kasjusza i bardzo żałuję, że ciebie tutaj, Kasjusz, nie ma, także ja dalej czekam na ciebie i cię rozpierdolę.
Dziękujemy. Wielkie brawa dla Łukasza Lupy!
Dziękuję bardzo.
Czy Mielonidas jest w stanie podejść do wywiadu, czy... Zapraszamy.
Mielonidas? Głowa do góry, co się stało w stójce? Ponieważ od samego początku Lupa miał przewagę.
Straszny błąd, no ale nic, co mam powiedzieć.
Czy był za szybki?
Nie, nie chodzi o to, ja kurde zrobiłem błąd.
Brawo.
Jeden błąd i
Czy mógłbyś powiedzieć jaki?
no dałem się trafić. A mogłem wejść od razu w nogi, tego nie zrobiłem, jestem wkurwiony, nie?
No właśnie, czego zabrakło, żebyś po raz pierwszy spróbował swojej najmocniejszej broni, czyli zapasów?
No właśnie, to jest to, że tego nie zrobiłem, nie?
Dowiemy się tego następnym razem. Głowa do góry, będzie dobrze. Czekam na twoje kolejne starcia.
No miałem nadzieję, nie? Bo no jestem zły na siebie, bo zrobiłem błąd prosto i
Takie są sporty walki. Dziękujemy. Brawa dla Mielonidasa.
Dziękujemy serdecznie. Nie zawsze można wygrywać, czasami e, nawet najlepsi poczują gorycz porażki. Tutaj ciężki nokaut, ale Mielonidas na pewno powróci silniejszy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.